Niebiosa i ziemia głoszą cześć.
Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku postaram się przybliżyć kolejny klucz uwielbienia w naszym codziennym życiu. W piętnastym rozdziale Ewangelii Apostoła Jana czytamy bardzo wiele na temat uwielbienia. Nie wprost, co prawda, nie ma tam słowa uwielbienie, ale to, co tam jest napisane, jest wręcz kluczowe dla każdego czciciela. W ósmym wersecie Jezus mówi: Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Dozna chwały. Apostoł Jan używa tam greckiego określenia doksazo. Dosłownie to znaczy otoczyć kogoś chwałą, uwielbić. Jezus zdradza nam tutaj kolejny klucz uwielbienia. Nasze codzienne życie, które ma przynieść owoc wartościowy i cenny w oczach Boga. Nie tyle w naszych oczach, ile w Bożych oczach. Co mam na myśli? Żeby to lepiej zobrazować, chciałbym opowiedzieć pewną historię, którą usłyszałem kiedyś od pastora Johna Mulinde z Ugandy. Można w tą historię nie uwierzyć, jest to tak zwane prywatne objawienie, ale wydaje mi się, że ta historia dosyć dobrze opisuje to, co jest wyrażone w Biblii. Otóż we wspólnocie, której pastorem był John Mulinde, była pewna kobieta. Ta kobieta angażowała się w wiele prac Kościoła, w różnego rodzaju ewangelizację, była aktywna w modlitwie i pewnego dnia zachorowała i umarła. Ale członkowie Kościoła byli przekonani, że mają modlić się o wskrzeszenie. I tak też zrobili. Kobieta została przywrócona do życia i opowiedziała swoje doświadczenie. Opowiedziała, że kiedy stanęła przed Bożym tronem, Bóg powiedział do niej: daj mi owoc. Ona wiedziała, że nie ma nic do dania. I wtedy Bóg powtórzył, powiedział: miałaś mojego ducha, miałaś moje słowo, miałaś proroctwa, miałaś wspólnotę. Teraz daj mi owoc. I ona, przeniknięta Bożym światłem, zdała sobie sprawę z tego, że wszystko to, co robiła, nie wynikało z miłości do Boga i z miłości do ludzi, ale z potrzeby bycia zaakceptowaną, z potrzeby bycia uznaną. Okazało się to bezwartościowe w Bożych oczach.
Dlaczego o tym mówię? Kiedy żyjemy według naszych koncepcji, jesteśmy w stanie robić bardzo wiele różnych efektownych rzeczy, którymi można się pochwalić na Facebooku albo na YouTubie. Ale czy te rzeczy są równie efektowne w Bożych oczach? Obawiam się, że często nie. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w trzecim rozdziale od jedenastego do piętnastego wiersza mówi, że wszystko przejdzie przez ogień, aby się okazało, kto na czym budował. Mówi, że na fundamencie Chrystusa, a więc w dziełach Bożego Królestwa, możemy budować ze złota, ze srebra, z drogich kamieni, ale też i z drewna, trawy i słomy. Jeśli to, co robimy, wypływa tylko z ludzkich ambicji, z chęci przypodobania się ludziom, z chęci budowania naszej tożsamości w oparciu o opinie innych ludzi, okaże się, że to spłonie. Ale jeśli to, co robimy, wynika z Bożego prowadzenia, ze szczerej miłości, nawet jeśli to jest niepozorne, może okazać się cennym w Bożych oczach. Jakie to są niepozorne owoce? Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. A więc owoce ducha opisane w liście do Galatów w piątym rozdziale, w dwudziestym drugim wierszu. A więc przemiana naszego charakteru. Nawrócenie to tak naprawdę dopiero początek naszej przygody z Bogiem. Potem przychodzi długi proces kształtowania naszego charakteru, po to, żeby w naszym życiu było widać charakter Chrystusa. Kiedy zgadzamy się, aby Bóg kształtował nasz charakter, zgadzamy się na ból. Dlatego, że ten proces, który Bóg przeprowadza w nas, to jest bolesny proces i trwa długo, do końca naszego życia. Znam chrześcijan, którzy nigdy nie powiedzą słowa przepraszam, dlatego że uwierzyli, że przyznanie się do błędu, przyznanie się do słabości jest porażką. Przestraszyli się pewnego bólu, który towarzyszy odkryciu naszej własnej słabości. Za każdym razem jednak, kiedy poddajemy się Bogu w kształtowaniu naszego charakteru, uwielbiamy Go. Za każdym razem, kiedy okazujemy łagodność, cierpliwość, kiedy okazujemy miłość, kiedy wybaczamy krzywdy nam uczynione, uwielbiamy Boga. I nie chodzi tutaj o napięcie naszej ludzkiej woli. Tutaj chodzi o naszą decyzję.
Decyzję poddania się Bogu. On robi w nas resztę. Jezus w Ewangelii apostoła Jana w piętnastym rozdziale, w piątym wierszu mówi: beze mnie nic nie możecie uczynić. Nam często wydaje się, że to jest pewna przenośnia literacka, że trochę jesteśmy w stanie uczynić. Ale nic to znaczy nic. Nic wartościowego w Bożych oczach. Jest też w tym piątym wersecie dobra wiadomość. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. I to wyjaśnia, dlaczego taki owoc ma upodobanie w Bożych oczach. Ponieważ nie jest to nasz owoc dla Boga, ale to jest Jego owoc w nas. Chrześcijaństwo nie polega na tym, aby robić coś dla Boga, ale na tym, aby On, żyjąc w nas swoim życiem, w nas i przez nas, wykonywał swoje dzieła. I kiedy tak żyjemy, uwielbiamy Go na co dzień. Ojcze, modlę się teraz za każdego, kto ogląda ten film. Modlę się za siebie samego. Naucz nas żyć dla Ciebie. Naucz nas przynosić w naszym codziennym życiu owoc wartościowy w Twoich oczach. Naucz nas poddawać się Tobie, abyśmy stali się narzędziami w Twoich rękach i aby w głębi naszych serc, w głębi naszej duszy, w głębi naszych spontanicznych, codziennych reakcji było widać charakter Twojego Syna. Po to, żebyśmy codziennym naszym życiem mogli Ciebie wywyższać, mogli Ciebie uwielbiać, mogli Tobie oddać chwałę. Amen.
Niebiosa i ziemia głoszą cześć. Tysiące tysięcy służy Mu.